zapraszamy do pierwszego odcinka playmobil stadnina kropelka no miłego oglądania dziewczynki wiecie co dla was wymyśliłam no co mamo dziś są nasze urodziny prawda ela zgadza się mela no to co dla nas wymyśliłaś pójdziecie na stajnie przygotuję wam mapę no pójdziecie i Każda każde pójdzie pooglądać wszystko. Zresztą i tak was dzisiaj ktoś oprowadzi. Mele oprowadzi pan Krzysztof, a Ele oprowadzi pani szefowa. Chyba, że znajdzie się jakaś dziewczynka. Wow, ekstra! Wow, a ja też mogę iść? Możesz iść, Michał. No to yy, miłego w ogóle tego wszystkiego. Pa! Dzięki, mamo. Pa! Okej, okay, no to idziemy na tą stadninę. <laughs> Czekaj na mnie. Ej, a co ze mną? Wow, ale tu pięknie. Oj, oj ktoś tam idzie. To pewnie te dziewczyny, które mają dziś urodziny. Witajcie, ja nazywam się pan Krzysztof. Mam oprowadzić jakąś melę. Mela to ja. No dobrze, to chodź, ja ci wszystko tutaj pokażę. Dobrze. Ale chodź na chwilę do mojego gabinetu. Już się robi, pani Martyno. Już idę. Ach, ach. Ach, już jestem. Co się stało? A, oh, dobrze, że nie spadłam. Co się stało? Yy, no, mogłabyś oprowadzić tą Elę, no bo ma dzisiaj urodziny. Dobrze, a czemu pani jej nie oprowadzi? Bo dzisiaj mam dużo spraw na głowie. Proszę, zrób to za mnie. Dobrze, chyba już przyszła. To pójdę. Mam sprawdzić. Au. Ach. No to pójdę sprawdzić, jak tam ta Ela hm. cześć. Ty przypadkiem nie jesteś Ela. Yy, ja mam cię oprowadzić. Pani szerfowa, niestety, nie ma czasu. Yy, tak, jestem Ela. No to chodź, oprowadzę cię po całym naszym ośrodku. Yy, no dobra, już idę. Hej, Michał, ty tu może lepiej poczekaj. No dobra. Po 15 minutach. No dobra, doszliśmy już do stajni, to dzisiaj ci przedstawię konie. Yy, to jest łaciata. Mm, na niej prawdopodobnie będziesz jeździć. Wow, słodka jest. Yy, to, to jest biała. Też ją lubię dość. Ej, biała, przewróciłaś. Ele, kolejny raz przewróciliście ją. A tamten koń z tyłu to to jest bursztyn. Jest moim koniem. I bardzo go kocham. Dobrze, przejdźmy na drugą stronę. Chodź, idziemy stąd, bo tu idą jakieś paniusie. No, ja ich tak nienawidzę. Śnowe pojawiły się. To prawda Maja. Ela, nie przejmuj się nimi. One są wredne. Na serio? Wszędzie muszą być jakieś wredoty. To prawda. No dobrze, jesteśmy przy drugim boksie. Ten łaciety konik to jest Iris. Ten to Miodek, a ten to nela. Wow, słodkie są. Też bym chciała takie mieć, naprawdę. Jak tam u was koniki? Myślę, że dobrze. o Ojejku, widzę, że macie tutaj troszkę ciasno. Ale zaraz was wypuszczę na padok. Już otwieram drzwi. Niech pan ich jeszcze tutaj na, na, na nas nie wypuszcza. My jeszcze sobie nie poszłyśmy. Ale ja otworzę z tyłu. Już otwieram. No i konie już na padoku dziewczynki. A ja myślałam, że on je na nas wypuści. No, konie zawsze się tam wypuszcza. Te pewnie zaraz też wypuści. Cześć konie. Ja już was wypuszczam. No i tamte konie też już wypuszczone. Hm. To prawda, wypuściłem je. Jeszcze trzeba będzie wypuścić duże konie, ale to już zrobi pani Karolina. Dobrze, za dużo już tych Karolin w naszej stajni. Jest jedna mała i jedna duża. Jejku. Cześć, koniki. Ja już was wypuszczam. Pewnie się już nie możecie doczekać. Ja wam nie przeszkadzam. Robię to jak najszybciej mogę. Mamo, kiedy wyjdziemy? Mam tego dosyć. On Nie bój się, ta pani już nas bierze. Ach, no już, widzę. Ech, Jezu, nareszcie na ten padok. Sonie e, Rainbow. To prawda, Kokos, już tak się nie mogłem doczekać. Jejku. Dobrze, koniki, ja już wam tutaj otwieram box. Hop. Hopa, wychodźcie. No, nareszcie. Juhu. Gościo otworzyli ci wyłaś. Co? Już tak szybko? No nie. My już też idziemy. No właśnie. Czekajcie na mnie. Ojeju, tutaj trzeba będzie posprzątać. Pani sprzątaczko, pani sprzątaczko, niech pani tutaj wyczyści. Tutaj jest za bardzo brudno. Eju, może pani nie krzyczeć pani, ka pani Karolino. On dosyć już tych krzyków. W stajni ma być cicho i spokojnie. Nie po to się tu zatrudniłam dla krzyków. No wiem, wiem, ale proszę wyczyścić stajnię. Jest tam strasznie brudno. Dobrze, już tam idę. To dobrze, uf. jest tak trudno. No, faktycznie. Muszę tutaj trochę posprzątać. Dobra, wszyscy jedzą, może ja ucieknę. Nareszcie się nadarzyła ta okazja. Halo? Czy ktoś tutaj może jest? Okej okay. Znalazłem dosyć fajne miejsce Gdzie mogę się przespać Gdzieś tu Łuby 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 Nie martw się. Prześpij się. Mm. <laughs> Rankiem. To znaczy 10 minut później. Mm. Yy, zaraz. Co się dzieje? Czemu tutaj jest taki krąg? Wyjął wilki. Musimy cię chronić. Aaaa! <laughs> wilki! Tato! Broń mnie! Nie bój się. Obronimy cię. Szybko wszyscy do łóżek. Wyją wilki to znaczy, że będzie. że będzie straszna noc. Au. Będzie straszna noc. Szybko wszyscy tutaj do mnie. No. Choć może lepiej się dzisiaj prześpij z nami. Ej, no nie wiem. Jak wyją, wyją wilki, ma być straszna noc. Moje urodziny są beznadziejne. Oj, nie martw się. Będzie dobrze. No to idziesz czy nie? No to jak tak mówisz, to pójdę. Już jestem, mamo? Dobrze, połóż się. No dobrze. Ja już też się kładę. Gdzie ty jesteś, brat? Nie martw się. Tu jestem. Chyba dziś się nie będziemy bawić autami ani lalkami, Barbie. Nawet mi nie wspominaj o autach ani lalkach, Barbie. Nienawidzę się z Tobą bawić. Chodź, lepiej chodźmy tam, gdzie nam mówią. Okej, okay. już jest późno. 22.11. No to lepiej chodź. O. No dobra, to idę. O. Nie mówcie, że ktoś o nas zapomniał. Jesteśmy najlepsze z tej całej stajni. O nas zapominają. To, że jesteśmy dla nich takie miłe i takie mówimy im, że są głupie, to to jest najlepsze w tym wszystkim. To prawda. To prawda. Maja to prawda. Wow, już ci podamy darabinę. Darabina już jest. Ach, ale mi napędziłaś stracha. Myślałam, już, że tutaj nie wejdę. Och, muszę się tylko jakoś tutaj zmieścić. Trzy minuty później. Okej, okay, już jestem. A ja będę tutaj pilnował. Konie trzeba wziąć, no nie. Uuu, ja się nie odważę. Karolina, leć tam. Już. Wszystkie są? Muszę ich policzyć. O, trzy, cztery, pięć. Trzy minuty później. O nie, zaraz, gdzie jest Rainbow? Czy ktoś wie, gdzie jest Rainbow? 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 Jak to Rainbow? Przecież z nami tutaj jest. No właśnie, stoi tu gdzieś. A nie, nie stoi. No właśnie, słyszałem, jak gdzieś tu pało coś. To pewnie był Rainbow. No nie. Nikt z was nie wie. No nie. Pójdziemy go poszukać, a na razie wszyscy dostajni. Mareńboła, no i co teraz? No, Aż. nie, Mareńboła. A no, i co teraz? Wpadajcie. Dobranoc koniki Mił miłego snu. Dobranoc kucyki miłego snu. Też kucyki życzę dobranoc. Widzę, że już picie. Dobra, idę poszukać Rimbała. Oj, jeszcze bym zapomniała. Dobranoc. Mój kochany koniku. Musimy stąd uciekać. Mm, mm. Znalazła się Rainbow'a, widzę. Tak, Panie Krzysztofie, już go tam daję. Dobranę z Rainbow. O, teraz trzeba tylko pilnować stajni. Okej, okay, ja też może popilnuję tutaj od tyłu. Ja też może się do czegoś przydam. Wiem, nie znacie mnie, ale ja bym popilnowała stajni. Jestem mam tych dwóch, tych trzech dzieciaków. Michała, Eli i Meli. No dobrze, to ja może popilnuję, dobrze? Chociaż pani się do czegoś przyda. Dobrze. Pilnuję, staj mi. Rankiem. Nareszcie wstawać. Jejku, za chwilę jazda. Ach, muszę poleżeć jeszcze. No i jak tam? Proszę pani, proszę pani! Oj, przepraszam, przysnęło mi się troszkę, e, co się stało. Ale jak to? No i teraz nie będziemy wiedzieć, czy są wszystkie konie. O nie, nie ma on ciao. Oj, przepraszam bardzo, nie wiedziałam, tak mi się przysnęło. O nie! Słuchajcie, nie ma on ciao w stajni! Jak to? O nie, co? Nie ma on Właśnie. Co teraz? Ale co teraz, dowiecie się dopiero w następnym odcineczku z sta, yy, Tajni Kropelka.